Adrian Cyfer, piknik BSC w Mironicach, sobotnie popołudnie. Dobry sposób na spędzenie dnia?
Tak, bo to na pewno jest rozluźnienie przed meczem i myślę, że to jest dobry pomysł spotkania się ze sponsorami, z prezesem, z kibicami także i myślę, żeby było tak jak najwięcej takich spotkań.
Zapewne też trochę spuszczenie powietrza przed jutrzejszymi derbami.
Tak, i ja tak samo staram się podejść do tego na luzie i nawet nie czuję takiej magii tych derbów, jak była zawsze kiedyś, bo chcę podejść na luzie do tego spotkania i pojechać jak najlepiej.
Uczestniczyłeś już kiedyś w takich piknikach?
Tak, w tym roku było w Mierzycinie, tak, było takie spotkanie i to też było przed jakimś, pamiętam, meczem. Myślę, że to też było takie dobre odstresowanie się przed tym meczem.
Jeszcze Dziękujemy serdecznie. Ja już powolutku zapraszam Państwa do zabawy. Niedługo będzie można zrobić zdjęcia przy namiocie firmy Elis, która jest dzisiaj ogromnym wsparciem. Ta firma jest ogromnym wsparciem dla naszego pikniku. Zdjęcia z naszymi zawodnikami.
Robert Rosowski, właściciel firmy Azyl organizującej ten piknik BSC w Mironicach. Panie Robercie, co pana skłoniło, żeby zorganizować taki piknik dla Stali Gorzów?
Co mnie skłoniło? Chciałem spróbować współuczestniczyć właśnie w sponsoringu klubu żużlowego, który jest takim dosyć charakterystycznym klubem dla naszego miasta. Chciałem też wypromować oczywiście swój nowy ośrodek, który powstał właśnie w tym roku, w 2012, dzięki wsparciu środków Unii Europejskiej. No i lubię organizować sympatyczne, miłe imprezy.
Czyli można powiedzieć, że to są pierwsze kroki w stronę sponsoringu klubu de facto.
Tak, są to pierwsze kroki i dopiero jestem członkiem BSC 2 miesiące.
Fajny sposób na spędzenie sobotniego popołudnia, taki piknik.
No myślę, że bardzo fajny, a należałoby zapytać gości, którzy przyjechali, czy mi się podoba, czy im smakuje jedzenie. No i podziękować Najwyższemu, że pogoda dopisała.
Panie prezesie, sobotnie popołudnie, piękna okolica, to chyba świetny sposób na spędzenie weekendu.
Świetny sposób na spędzenie weekendu przed tak ważnym meczem, jakim są derby z Zieloną Górą. Świetny sposób na to, żeby na chwilę o tych derbach zapomnieć. To już jest kolejne cykliczne spotkanie, które mamy z naszymi sponsorami, z bardzo ważnymi postaciami, które wspierają naszą codzienną działalność klubu żużlowego, bo tak naprawdę i bez kibiców, i bez sponsorów, oczywiście też i bez wsparcia władz miasta, prowadzenie klubu sportowego na takim poziomie nie byłoby możliwe.
Który to już piknik dla sponsorów w tym roku?
W tym roku jest to drugi piknik. Z reguły staramy się zrobić tak, aby były to dwa pikniki w ciągu roku. Do tego są to jeszcze inne spotkania, które dochodzą w pozostałych częściach roku, jak chociażby wspólna wigilia, zakończenie sezonu. Staramy się, aby te relacje nasze, czyli klubu ze sponsorami, były bardzo mocno zażyłe, dlatego że tak naprawdę to dzięki ich wsparciu finansowemu klub może funkcjonować, a z kolei my staramy się dołożyć wszelkich starań do tego, aby umożliwić im prowadzenie spraw biznesowych, aby im umożliwić nawiązywanie kontaktów w biznesie.
Mówi pan zawiązanie więzi między sponsorem a klubem, a czy jest to też okazja, żeby pozyskać nowych partnerów?
To spotkanie jest spotkaniem zamkniętym. To jest spotkanie tylko i wyłącznie dla naszych sponsorów, którzy są z nami obecni w bieżącym roku.
I za momencik taka ciekawa niespodzianka na początek dla dorosłych.
Jest to spotkanie, które ma wzmacniać i budować te relacje. A jeżeli ktoś nie jest naszym sponsorem, a chciałby w takich imprezach brać udział, to jedyna droga jest tylko i wyłącznie poprzez zawarcie umowy o sponsoring reklamy.
Na początek dla dorosłych właśnie ta mała niespodzianka. Potrzebujemy 5 śmiałków.
Krzysiek, wszyscy zgodnie tutaj potwierdzają, że dzisiejsze spotkanie to fantastyczna okazja, żeby spuścić powietrze przed jutrzejszym meczem. Dla ciebie również?
No na pewno jest to takie odreagowanie i fajnie było się spotkać tutaj z naszymi kibicami i fanami. No aby to nam pomogło przed jutrzejszymi zawodami.
Ty jesteś w klubie dopiero od tego roku, czyli to jest dla ciebie drugi piknik, tak?
Tak, jestem. Nie, po raz pierwszy jestem, bo ostatnio miałem eliminację do Grand Prix i nie mogłem tutaj być, ale jest fajnie i tak jak mówię, szkoda, że jutro mamy ligę, bo na pewno byśmy dłużej zostali.
Piotr Paluch, trener Stali Gorzów, rozmawiałem z Adrianem Ceferem, z prezesem Zmorą.
Bryczka jednorazowo może zabrać 8 osób, także takie 8-osobowe grupy oczywiście jak Państwo podejdą tam w okolicy bryczki koło toru Speedway, taką bryczką można przejechać się po wspaniałym lesie tutaj.
Oni zgodnie mówią, że takie spędzenie popołudnia sobotniego jest świetnym rodzajem spędzenia wolnego czasu przed tak trudnym meczem, jak są derby. Czy zgadza się pan z nimi?
Piękny las, otaczające widoki.
Witam bardzo i zgadzam się w 100%.
Możemy popodziwiać
Jak jechałem tutaj, małe napięcie jeszcze związane z falubazem.
właśnie z bryczki. Zapraszamy serdecznie.
Tutaj przyjechałem, już jest spokojnie, luźno, fajna atmosferka, możemy trochę się zrelaksować i pojedziemy z powrotem do pracy, już będzie małe napięcie, ale taki przerywnik się dobrze przyda.
Czyli dzisiaj jeszcze macie zapewne trening, tak? Zawodnicy muszą się oszczędzać, jeżeli chodzi w szczególności o jedzenie.
No i oszczędzają się, bardzo delikatnie jedzą i dzisiaj ruszamy na trening przed bardzo ważnym meczem z Zieloną Górą.
Który tu już pana piknik? Bo z tego co wiem, to one są organizowane dość często.
Bodajże chyba piąty.
I można powiedzieć, że jest najlepszy, czy były jakieś lepsze?
Nie ma co wyróżniać każdego pikniku, każdy jest dobry, są fajne konkurencje, dużo zabawy, dużo rozmów, spotkania ze sponsorami, którzy praktycznie widzą nas tylko w parkingu, zawodników w kewlarach, a tutaj mogą z nimi porozmawiać, porobić zdjęcia, uczestniczyć w konkursach, także bardziej się integrują z zawodnikami i zawodnicy integrują się ze sponsorami.
Panie prezesie, sobotnie popołudnie, iście rodzinna atmosfera, fantastyczny sposób na spędzenie wolnego czasu.
Tak, i wie pan, co mnie najbardziej cieszy? Na pewno frekwencja i na pewno mnie cieszy to, że w Business Speedway Club są coraz młodsi uczestnicy tego spotkania i to jest ogromna perspektywa dla Stali Gorzów.
I służba medyczna prosimy o podejście tutaj do namiotu.
Naprawdę bardzo się cieszę, że w tym miejscu, bo to są nasze ukochane Mironice, ja zawsze twierdzę, że Mironice to jest sypialnia Gorzowa, a muszę podziękować tutaj temu właścicielowi, który nas tutaj zaprosił, który też jest BSC, dlatego że to jest najbardziej uroczy zakątek podgorzowskiej miejscowości.
Obserwując tak tych ludzi, tutaj jest około chyba 200 osób, tak patrząc na oko, czy czuje pan dumę, że to pan rozpoczął budowanie tego tworu zwanym Business Speedway Club?
Tak, rozmawia pan z pomysłodawcą. Wie pan, moim marzeniem, które się już spełniło, wie pan, to było to, że przyjdzie taki dzień, zawsze to mówiłem, bo różnie to przyjmowane było, że przyjdzie taki dzień, że nagle wszyscy zaczną mówić w naszym mieście i nie tylko, ale i w kraju, i za granicą, że Stal Gorzów jest marką.
A dzisiaj jesteśmy obaj ubrani w kurtki Stali Gorzów, jesteśmy z tego dumni, dlatego że, wie pan, ostatnio nawet wyczytałem gdzieś, że firma Pentagon, która robiła badania, co jest największą marką Gorzów, wyszło jednak, że Stal Gorzów, nasz ukochany żużel, Speedway. I z tego tytułu się bardzo cieszę, bo nie wiem, pan jest młodym człowiekiem, ale ile pan miał lat 11 lat temu?
11 lat temu miałem lat 9.
Lat 9. No to mogę powiedzieć ci, synu, 9, 11 lat temu, jak miałeś 9 lat, to tak naprawdę było to miejsce opuszczone przez ludzi i Boga.
Zawodnicy już chyba będą się powoli pakowali. 15:30 mają trening. Czy myśli pan, że takie spotkanie ze sponsorami, sielankowa atmosfera, czy to może ich jakoś rozluźnić przed jutrzejszymi derbami?
Dzisiaj w hotelu Kubus rano piłem herbatkę zieloną z mistrzem świata Tomaszem Gollobem i rozmawialiśmy i sam Tomek Gollob mówił, że on objechał trochę klubów w kraju i na świecie i powiedział, że naprawdę takiej atmosfery, takiego klubu, jaki spotkał w Gorzowie, pomimo że on ma świadomość, że jest z Bydgoszczy, powiedział, że takiego jeszcze nie spotkał. Jest tutaj 5 lat, czuje się fantastycznie. Dlaczego ja mówię o Tomaszu Gollobie? Bo wie pan, on tak naprawdę potrafi ocenić, bo on z nas wszystkich zna najwięcej klubów na świecie. I z tego tytułu wszyscy powinniśmy być dumni, nie tylko gorzowianie, ale cała część północna naszego województwa. Zresztą wie pan, przed chwilą zaczepiła mnie taka grupa sześcioosobowa, przyjechali z Barlinka, którzy od lat jeżdżą i się bardzo cieszą, życzyli nam i sobie przy okazji zwycięstwa.
Pan Dariusz Bil, właściciel firmy Ebis, wspierający dzisiejszy piknik BSC w Mironicach. Panie Dariuszu, czy to jest dobry sposób na spędzenie sobotniego popołudnia?
Witam. Myślę, że to jest dobry sposób. Takie imprezy w znacznym stopniu integrują sponsorów, kibiców również. Można się poznać, można wymienić pewne doświadczenie. Przede wszystkim można spotkać się z zawodnikami i tak jak dzisiaj otrzymać od nich autograf, zrobić wspólne zdjęcie.
Czy to jest pana pierwszy piknik?
Nie, to jest już któryś z kolei piknik.
Ostatnio był w Mierzęcinie w tym roku, jeżeli dobrze pamiętam. Czy można te dwie imprezy porównać?
Charakter tamtej imprezy był bardzo podobny do tej. Myślę, że wszyscy uczestnicy, którzy wtedy byli, czuli się dobrze, każdy był zadowolony, mógł skorzystać z szeregu atrakcji, które tam były oferowane przez organizatorów, jak i również firmy wspomagające.
Iście sielankowa atmosfera, wszyscy się dobrze bawią. Czy sądzi pan, że zawodnicy, którzy tutaj uczestniczyli w tym pikniku, będą trochę luźniej nastawieni do jutrzejszych derbów, bardzo trudnego spotkania?
Nie, myślę, że to są profesjonaliści, nie wpłynie na nich, czy na formę, czy nawet na postawę to, że są tutaj wśród uczestników festynu. Tak jak chciałbym zauważyć, że no, oni uczestniczą w akcjach promocyjnych, na pewno biorą pod uwagę to, że muszą się skoncentrować, wypocząć, odpowiednio się przygotować, nastawić i dać z siebie wszystko, żeby wynik, który no, wiele osób oczekuje tutaj zgromadzonych, no, spełni się i będziemy wtedy mieli progres, czyli kolejny medal, no nie brązowy.
Panie Tomaszu, fajna atmosfera na pikniku BSC w Mironicach. Pańska drużyna właśnie w jednej z konkurencji wygrała 5-2. Jak oceni pan dzisiejsze spotkanie?
Sportowcy górą zawsze do końca walczą, więc zwycięstwo przyszło nie tak łatwo, ale wygraliśmy. Cieszymy się z takiego przedsięwzięcia. Piknik rewelacyjny, dzieci dopisują. Mamy tych dzieci, jak i ojcowie również, także fajna, kolorowa zabawa.
To nie jest pański pierwszy piknik. Czy lubi pan takie spotkania ze sponsorami?
Jeżeli mogę coś od siebie wnieść i co się dzieje w Gorzowie, a jeżdżę dla Gorzowa, to jak najbardziej. Zabawa przednia.
Czy taka impreza może was nieco rozluźnić, spuścić powietrze przed jutrzejszym meczem?
Oby nie za bardzo. Musimy być skupieni i przygotowani do walki na jutro, ale to niczemu nie przeszkadza.